Jako vlogmas dzień dwudziesty drugi i chyba jest to najbardziej stresujący dzień podczas tych wszystkich vlogmasów, jakie nagrywam. Już Wam tłumaczę, o co chodzi, bo nie chciałabym zostać źle zrozumiana albo że o Boże, znowu clickbait, czy coś tego typu. Wczoraj, gdy wróciłam do domu, już chyba podczas nagrywania nawet na vlogu mówię, że boli mnie głowa i coraz gorzej się czuję. Już pomijając to wszystko, że się niezbyt już fajnie czułam, starałam się, żeby tego nie było widać po mnie. Montowałam sobie, tak jak zawsze, vlog, czyli między godziną dwudziestą drugą a dwudziestą czwartą. Tak, żeby o mojej pierwszej w nocy albo dwudziestej czwartej był już na kanale, czyli o waszej szesnastej, siedemnastej. I słuchajcie, w ostatnich minutach, tam chyba mi zostały dwie minuty do zmontowania ostatniej kawałek vloga. Nagle mój komputer odmówił posłuszeństwa. Zamroził się totalnie, nic nie działało, nieważne co bym kliknęła, co bym zrobiła. Cały czas ta sama tapeta, nieważne czy go zamykałam, czy go otwierałam, czy naciskałam guzik ten, jak się on nazywa, ten włączający laptopa, tak? Żeby go zresetować, czy go przytrzymywałam, czy nie. Nic, zero odpowiedzi, po prostu tak jakby zdech, jakby umarł na, na tym jednym ekranie. Ja po prostu nie wiedziałam, co zrobić. Na szczęście byłam tak zmęczona, że nie miałam siły się denerwować. Trochę mi się zrobiło przykro, pojawiły się łzy w oczach, że cała moja fajna zabawa, fajny dzień i cała moja praca, wszystko poszło się kochać. I poprosiłam Pimka, żeby mi pomógł tam. Kombinowaliśmy, sprawdzaliśmy u niego na, na komputerze, jak się można połączyć z supportem Apple i tak dalej, żeby to ogarnąć. Jedyne, co nam przyszło do głowy, to to, żeby odłączyć kabel zasilania, bo mój laptop jest już tak stary, że bez kabla zasilania, jak jest cały czas włączony na maksimum energii, czyli najjaśniejszy ekran, to on tak wytrzyma trzydzieści do czterdziestu minut. I dobrze, że tak zrobiliśmy, bo po prostu sobie zdechł, bateria mu się rozładowała, podłączyliśmy jeszcze raz kabel i zaczął działać, ale po prostu ja myślałam, że to już koniec. Serce mi stanęło, było mi super przykro.
Nie wiedziałam, co zrobić. Zaczęłam się zastanawiać, czy nie zrzucać jeszcze raz wszystkich plików na komputer Pimpka i na jego komputerze to zmontować, a wam po prostu potem, nie wiem, nagrać i, i, i wszystko już montować na komputerze Pimpka i wytłumaczyć, że yy, no niestety, ale koniec vlogmasów będzie, będzie taki, a nie inny. Będzie krótszy, szybszy, bo yy, Pimpek używa swojego komputera do pracy, on teraz pracuje z domu przez to, co się dzieje na świecie, więc no nie na rękę mu jest to, że ja bym siedziała ileś godzin i, i montowała, kiedy on pracuje, prawda? Więc słuchajcie, no miałam niefajny wczorajszy dzień. Dzisiaj rano, jak odpaliłam komputer, jak wstałam, już znów pomijając fakt, że jak mnie wczoraj zaczęła boleć głowa, to bolała mnie całą noc i połowę dzisiejszego dnia. Komputer mi się włączał chyba trzydzieści minut, albo nawet czterdzieści pięć, już nawet nie patrzyłam. Uznałam, że coś jest grubo nie tak i jeżeli nie będę w stanie na nim montować, to dzisiaj po prostu nagram krótkiego vloga, zmontuję go na szybko albo nawet, nie wiem, na telefonie, czy, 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 na, czy na laptopie Pimpka, na, na komputerze Pimpka, byleby tylko mieć już te ostatnie cztery filmy za nami, tak, bo jeszcze cztery filmy zostały. No ale mega niekomfortowa sytuacja, bardzo się źle z tym czuję i stra- strasznie się boję cały czas, że coś mi ten komputer wywinie, że będzie znowu jakaś dziwna akcja. No powiem wam, bardzo źle się z tym wszystkim czułam, więc stwierdziłam, że odpuszczam dzisiaj na komputerze, nic nie robię. Był, jak się włączył, jak już wszystko ogarnęłam, że niby działa i tak dalej. Stwierdziłam, dobra, to nawet muzyki nie włączam ani nic. Cały dzień siedziałam, sprzątałam. Sprzątałam, ogarniałam mieszkanie, wszystkie ciuchy, e, wigi, wszystko, bo po Akami-chan to mam, miałam taki rozpierdziel i tyle włosów na podłodze, że masakra. Tyle po niej zostało. W ogóle tak dosprzątałam, że już totalnie palec wskazujący wziął i, i stwierdził, że odchodzi w zapomnienie. Więc cały dzień sprzątałam i pomyślałam, dobra, nagram, nagram coś krótkiego dzisiaj naprawdę, bo też dostałam bardzo dużo wiadomości od moich znajomych, takich bliskich znajomych i od rodziny, że z vlogmasu na vlogmas coraz y, jestem bardziej zachrypnięta i widać, widać po mnie, że jestem coraz bardziej zmęczona, więc wzięłam sobie ich radę do serca i dzisiaj po prostu e, siedziałam w domu. Jest już bardzo późno, więc stwierdziłam, że się odezwę dopiero po tym, jak wezmę kąpiel, świeżo umyte włoski. Na buzi jest tylko e, krem z retinolem, bo już stwierdziłam, nie no, jak ma być naturalnie, to naturalnie, nie? Wszystko, co miałam ogarnąć, ogarnęłam, więc się ogarnęłam do spania, to potem tylko zmienię na piżamę i y, mogę iść spać. Mam nadzieję, że dzisiaj mi się uda zmontować tego vlogmasa u siebie na komputerze, ale już się nie, po, nie, nie, nie rozwodząc nad tym. Mam nadzieję, że to ostatnia taka krzywa akcja tego komputera. Odpaliłam sobie świeczkę, którą dostałam od Lucyferki parę miesięcy temu, ona chyba na Halloween była, z truposzkiem. Ale dlaczego ją odpaliłam? Słuchajcie, zrobiłam herbatę i tak mi zapachniało szarlotką. I domyślam się, że to jest chyba ta herbata, która miała w składzie jabłuszko. Ja się bardzo bałam tej herbaty, więc herbata została na razie na bok odłożona, ale tak pachniała, że przypomniało mi się, że mam tą świeczkę o zapachu cydru i ją odpaliłam. Więc sobie teraz siedzę ze świeczką. Teoretycznie nie jest to dobry pomysł, bo jak mi boli głowa cały dzień, to świeczki nie są wskazane. Ale jakoś tak stwierdziłam, dobra, i tak już gorzej nie będzie, nie? dwudzieste drugie okienko, okienko. I co my tu mamy? Mm, czy to jest filifionka z bachorami? Filifionka i dzwoneczek. Już widać, widać, dzwoneczek. Filifionka, o kurczę, jak była filifionka po japońsku, nie mam zielonego pojęcia. Będę musiała sprawdzić. Mam też ze sobą rzeczy, które wczoraj otworzyłam, ale wam nie pokazałam, więc zaraz je pokażemy z bliska. Razem z kopertą. O rany, jaka ciężka, dwadzieścia dwa. Jest taka ciężka, że aż się taśma urwała, słuchajcie. Porwała się. Figurki! Jej! Super, będzie więcej, więcej rzeczy do otwierania. Do tego kolejna figurka, ale tym razem Wei Wuxie. I to jest ten taki z serii dyndające, wiszące. Jak on ma tu dyndać, jak tu nie ma łańcuszka żadnego? Może gdzieś na dole będzie. Dobra, zaraz zobaczymy, ogarniemy. I trzeci tom, trzeci tom, trzeci tom Mado Soshi i tutaj też jest kartka, tak, zapłacone. <laughs> Jest kartka w środku. O kurde, no to będzie otwieranko, ale ja też, zanim otworzę, to chcę wam pokazać, co kupiłam wczoraj. Jak dokładnie zobaczycie vlog z wczoraj, jak Akami-chan jadła mięsko, to zobaczycie, że za nią jest taka torba, a w tej torbie same piękności. Spójrzcie na to. Zaraz pokażę wam z bliska, ale dorwałam za osiemset osiemdziesiąt jenów, to musiałam kupić. I drugie piękności, ale też lampa odbija. Zaraz pokażę bez folii z bliska. I jeszcze słuchajcie, do tego, ponieważ zrobiłam chińczykowe zakupy, to przy kasie dostałam ulotkę a la plakat, e, która jest zapowiedzią kolejnej części audiodramy. Będzie ona od dwudziestego trzeciego stycznia. Dwustronna taka z małymi bubusiami. Na Mimi można posłuchać, oczywiście trzeba zapłacić. Także tak, taka fajna rzecz, dostałam taką fajną rzeczunię.
Tak, dobra. Ja naprawdę chcę, żeby ten vlog był krótki, bo boję się, że go nie zmontuję. A jeżeli dzisiaj wszystko pójdzie super, się wszystko zmontuje, ok, to dam wam oczywiście znać na Instagramie, żeby, żebyśmy nie żyli w, jak to się mówi, w, w niepokoju. Jestem z wami, pozwoliłam sobie wszystko wyciągnąć z folii. Tutaj mamy badge i one są też made in Japan. Takie dwa urocze. Z tej samej serii są tutaj figurki, one też są made in Japan. A to oznacza, że nie mają folii. I trochę się zdziwiłam podkładkami, bo tam się wydawała jakaś taka zbyt, jakby to było, wiecie, druga część, w sensie spód. Mi się wydawało, że będzie bardziej czerwona, ale kurczę, tak ma być chyba takie pastelowe kolorki. I tutaj też figurki mają to do siebie, że są takie jakby holo. Takie ostatnio wylosowaliśmy. To też są takie właśnie holo holo. I tym razem postawię ich chyba obok siebie na tej podstawce. Myślę, że będzie ok. Nie wiem, który gdzie ma być. Robię to totalnie randomowo. Wydaje mi się, że tak jest w miarę ok. Ale bardzo fajny efekt ten, ten, ten holo. To holo. Tutaj mamy wczoraj wylosowaną figurkę, która jest wieńcem. I o, kurczę, to może być bryloczek, ale fajnie, można to odczepić. Ej, nie wiedziałam, że takie cudaśne, fajne rzeczki. Ktoś się mnie pytał, czy można to na, zawiesić na drzwi jako wieniec. No nie jestem pewna, ale wygląda całkiem spoko. Nie wiedziałam, że to jest na taki zatrzask. I słuchajcie, jak otworzyłam tą figurkę, czyli Wei Wuxie, to zobaczyłam, że to są takie dwa małe kółeczka i chyba sobie sami musimy przyczepić te kółeczka do figurki. Ja nie wiem, czy mam takie zdolności manualne. Coś się postaram zrobić, ale chyba do, do końca zedrę wtedy paznokcie. No nic, folia time. Też na każdej z tych części jest folia, ale tak jak mówię, dzisiaj chcę krótko, więc wszystkie takie rzeczy z foliami zostawię sobie na później, a jeszcze są kółeczka. Więc po prostu zmyję paznokcie, przygotuję sobie jakieś, nie wiem, cążki czy coś, żeby to przyczepić i po prostu innym razem go ogarniemy, ale jest mega słodziutki taki bubuś. Bubuś jest też jednoczęściowy, tfu, jednostronny, jednoczęściowy. Tak, i książka, część trzecia, tutaj jest kartka z nimi. Cudnie wygląda. Już zdejmuję tą obwolutę. Bo już wiemy, że na pewno okładka będzie fioletowa. Ja chcę wam pokazać.
Część trzecią. Jak się wam podoba okładka. I biały koń. W ogóle to są te szaty, w których mamy już figurki z nocnych łowów. Możecie je zobaczyć w poprzednich vlogmasach. A to kto taki? Uuu, ma taką minkę trochę jakby był myszorkiem. Jeszcze tutaj druga postać. Obstawiajcie, kto to może być. I smaczek na sam koniec, czyli Tytany. Ostatni tom. Nie będę go otwierać, bo wiem, że jest dużo osób, które nie czytały mangi i nie wiedzą, o co chodzi, więc nie otwieram. Ale jest do tego ten dodatek ending. I teraz zobaczysz na dole, w którym momencie skończą się spoilery, bo chcę pokazać, jak wygląda w środku zawartość tego, tak? O co chodzi, co to jest ten ending. I przy okazji wyjaśnię, co to jest ending, więc w tym momencie popatrz na sygnaturę czasową, gdzie możesz sobie przewinąć, jeżeli nie chcesz zobaczyć spoilerów. A jest to książka z pierwszymi szkicami Isayamy, jak będzie wyglądał ostatni chapter. Ostatnie dwa chaptery chyba. Więc jeżeli czytacie mangę, to na pewno wiecie, o co chodzi, poznajecie te baźgroły, ale tak wygląda praca mangaki jako pierwsze szkice. O! Poznaję Jumbo. A reszty już nie. Straszne babole. Także jest to to samo, co ostatni rozdział, tylko narysowany w taki oto sposób. Takie wiecie, baba z groły totalne. No. I skończyliśmy, już wszyscy wiedzą, co jest w środku. Ja wracam do Was yy, poustawiać te rzeczy, które się da. Wróć, już miałam kamerę wykręcić ze statywu i zauważyłam, że Wam nie pokazałam jeszcze tego. One są jeszcze w tej oryginalnej folii, ja jej nie zdejmuję. I tutaj jest ze srebrnymi elementami, które pewnie widać, trochę błyszczą się pod światło. Moja ulubiona kreska z manhwy, naprawdę jest to coś tak pięknego. No i tutaj ta sama technika, tylko że złotko. I tutaj mamy złote, e, prawdopodobnie płatki kwiatów jakichś. Rany, jak to mi się podoba, jakie to jest piękne. No po prostu, no nie mogę, będę, nie wiem. Ja powiedziałam Pimpkowi, że jak tylko kiedyś będę mogła, to sobie nad łóżkiem to po prostu powieszę. Tak, moje skarby. Dzisiejsze zdobycze, które udało nam się postawić, czyli wieniec z Libajem. W ogóle jakieś śmieszne kropeczki tu ma z boku. O co to chodzi z tymi kropkami? Jak będzie trzęsienie ziemi, o, to będzie dobre na trzęsienie ziemi. Będę wiedziała, kiedy jest mocne trzęsienie ziemi. Jak nim tak będzie bujać. No i obok te nasze holo figurki i te malutkie tutaj zaraz obok. I moje kolczyki wszystkie. Także tak to się prezentuje. Tak jak mówię, inne figurki jeszcze z tych musimy pozdzierać folię. W innym vlogu dzisiaj muszę sprawdzić, czy jestem w stanie zmontować ten film u siebie na komputerze. Jestem i ja z herbatką. Wciąż pachnie takim, kurczę, nie wiem, jabłecznikiem, czymś takim.
Tak, to jest ta herbata. Poznaję ten, ten smak, bo jest cynamon, jest zapach jabłuszka, takiego właśnie jabłecznika. Nie pamiętam, co tam było w składzie, ale na pewno był cynamon, na pewno była to czarna herbata. Może jest tam kabanos, ale nie pamiętam. Nie, nie pamiętam już. Ale to jest ta, ta z jabłuszkiem, to na pewno jest ta. Dwudzieste drugie okienko. Czarna herbata, cynamon. Jest, jest kabanos, kardamon i jabłuszko. No, to prawie, prawie mi się udało. Więc słuchajcie, widzimy się, widzimy się jutro, mam nadzieję. I widzimy się też na Instagramie, bo muszę, dam, muszę dać wam znać, czy udało mi się to zmontować na moim laptopie, czy na komputerze Pimpka. Bo jeżeli na komputerze Pimpka, to teraz vlogi będą takie właśnie króciutkie. Tak, żeby mu nie przeszkadzać, żeby to szybko ogarniać. Trzymajcie się, do zobaczenia i dziękuję, że tak ciepło przyjęliście Akami-chan. Jeszcze się na pewno pojawi na kanale, ale teraz będzie spam na Instagramie i zdjęciami, bo zrobiliśmy naprawdę dużo fajnych zdjątek. Bye bye!